Godzina pąsowej róży, rozdział piętnasty. Na wielkim placu okolonym barierą ślizgały się dziwacznie poubierane postacie. Młode dziewczęta w długich do kostek sięgających sukniach, z rękami ukrytymi w małych futrzanych mufkach sunęły na łyżwach same lub w towarzystwie młodzieńców w krótkich, ledwie za kolana sięgających spodniach i czarnych pończochach oraz w granatowych czamarkach. Gdzieniegdzie widać też było młodzieńców popychających malutkie, wysłane czerwonym aksamitem saneczki, w których siedziały młode paniusie w kapeluszach z piórami. Młodzieńcy, trzymający się tylnego, wysokiego oparcia saneczek, nachylali się często do ucha pań, szepcząc im widocznie jakieś komplementy. Podkręcali przy tym zabójczo sterczące wąsy. Andzie wydali się tak zabawni, że aż przysiadła na stojącej na skraju lodowiska ławeczce, zanosząc się ze śmiechu. Genowefciu! Zawołała w pewnej chwili. Zdaje mi się, że jest to najzabawniejsza rewia na lodzie, jaką kiedykolwiek w życiu widziałam. Oni wszyscy są przekomiczni, ale jeżdżą fatalnie. Miałabym ochotę pokazać im, jak wyglądać powinna prawdziwa, wyczynowa jazda na lodzie. Zaraz, gdybym tylko miała łyżwy. Rany boskie, rany boskie, to też panienka wygaduje. I zdawałoby się, że w tym wieku już można by mieć trochę rozsądku. Proszę iść do lustra i poprawić sobie włosy i kapelusz. W drewnianej ramie trochę zmatowiałego lustra wiszącego w szatni przy ślizgawce, Anda ujrzała znów tę samą śmieszną twarz o spiczastym nosie. Przekrzywiony cudaczny kapelusz podkreślał śmieszność tego obrazu, a czerwony od mrozu nos wyglądał jak umalowany, rzeczywiście istny błazen cyrkowy. Anda obejrzała się za siebie gwałtownie. Była pewna, że za nią stoi ktoś, kto właśnie tak wygląda. Ale gdy odwracając się od lustra dotknęła jednocześnie przemarzniętego policzka, przekonała się, że dziwaczna postać w lustrze powtórzyła jej gest. Czyżby więc to naprawdę była ona? Zwróciła się do Genowefci, która stała obok. Genowefcia też wyglądała inaczej. Była znacznie starsza, posiwiała, jej rumiana i gładka twarz poorana była teraz zmarszczkami. W jednej chwili pojęła, że to są skutki historii z zegarem. Zdołała przesunąć na nim czas tylko o dwadzieścia lat i oto była teraz nieładną, śmieszną paniusią. Prędzej, panienko, poganiała tymczasem po swojemu Genowefcia. Pod tym względem najwidoczniej nie zmieniła się nawet poprzez stulecia. Zawsze miała zwyczaj zmuszania wszystkich do pośpiechu. Prędzej, powtórzyła. Przecież dziś idzie panienka do teatru. Nie chcę żadnego teatru, wrzasnęła z wściekłością Anda. Jej sposób myślenia i impulsywnego reagowania na wszystko nie uległ przez minione lata żadnej zmianie.
Miała naprawdę ciągle te swoje czternaście lat i kilka miesięcy. Czuła się młoda, zdrowa i silna. Była w doskonałej formie sportowej, tak jak tego pamiętnego popołudnia, kiedy w godzinie pąsowej róży trzasnęła obcasem w familijną fotografię w pluszowej ramce. Tylko ta nieszczęsna powierzchowność, powierzchowność starszej pani i to śmiesznej. Ja jej pokażę. Ja muszę coś z nią zrobić. Odgrażała się, wymachując trzymaną w ręce parasolką zieloną z rączką w kształcie kaczej główki. Oczywiście wszystko to były pogróżki pod adresem czarującej ciotki Eleonory. Nie rozumiem, czemu ona się tak mnie czepia? Dlaczego wzięła się na mnie? Ciszej, panno Anusiu, błagała przerażona Genowefcia. Dlaczego mam być ciszej? Tupała nogami Anda. Ja chcę wyglądać tak jak dawniej. Ja mam czternaście lat. Biedna. Dostała pomieszania zmysłów. Wezwijcie lekarza! Rozległy się okrzyki w szatni pełnej teraz ślizgawkowej publiczności. To już przeszło granice cierpliwości Genowefci. Panienko! Krzyknęła. Proszę nie odpowiadać takich rzeczy, bo zaraz się zrobi zbiegowisko i skandal i wezwą naprawdę lekarza. O, to byłoby gorsze, zdecydowała Anda. Zresztą już przyjrzałam się tej starożytnej ślizgawce i możemy wiać. Teraz gazu, Genowefciu. To mówiąc, pociągnęła za sobą Genowefcię i zgrabnie przebiła się przez tłum w szatni. Na ulicy stał rząd sanek. Sanki, Genowefciu, prawdziwe sanki. Czy można nimi pojechać? Nie tylko można, ale nawet trzeba i to szybko, panienko. Czas do teatru. Wsiadajmy, wykrzyknęła niefrasobliwie Anda. Tylko niech pan jedzie prędko, po kawalersku. Sankarz obejrzał się zdumiony na paniusię w przekrzywionym kapeluszu, która wskoczyła do sanek ze zręcznością młodego chłopaka i tak dziarsko zachęcała do jazdy, po czym ruszył, poganiając swoją szkapinę. Zadźwięczały cichutko i srebrzyście dzwoneczki u sanek. Biały śnieg skrzypiał pod płozami, a tonące w śniegowym puchu drzewa w alejach ujazdowskich wyglądały w błękitniejącym coraz bardziej mroku zupełnie bajkowo. Jak cudnie, Genowefciu, jak cudnie! Cieszyła się Anda, zapomniawszy już o niedawnej przygodzie. To zupełnie jak film panoramiczny, a może nawet ładniejsze. Najważniejsze, żeby panienka zdążyła się przebrać na tę operę, odpowiedziała jak zawsze trzeźwo myśląca i rzeczowa Genowefcia. Ale przyjechały jeszcze na czas. Sanki zatrzymały się przed kamienicą na Miodowej i Anda szybko wbiegła na górę. W przedpokoju otworzyła jej mama. W mrocznym świetle lampy wydała się jej jakby starsza i przygarbiona. Dobrze, że już jesteś, ucieszyła się. Właśnie przyszła Ewunia z dziećmi.
No i dobrze, że przyszła, ale po co z dziećmi? I w ogóle co to za dzieci? Jak to nie rozumiem doprawdy, Anusiu, o co pytasz? Zanim jednak Anda zdołała coś odpowiedzieć, do przedpokoju wbiegła Ewita. Wydała się Andzie dziwnie szczupła i młoda, uważała więc za stosowne zaraz jej to powiedzieć. Świetnie wyglądasz, Ewitula, a co porabia Dorosz? Dziękuję, cioteczko, tatuś czuje się doskonale, odpowiedziała Ewita i pochyliwszy się, pocałowała Andę w rękę. Oszalałaś czy co? Anda zdenerwowała się. Lubię żarty, ale nie takie, co się wygłupiasz. To, że jesteś mężatką, jeszcze wcale nie upoważnia cię do kpin ze mnie. Mamo, Ewita mi dokucza. Ależ cioteczko droga, nigdy w życiu, wyjąkała młodzieńczo wyglądająca Ewita, a ponieważ weszły już właśnie do salonu, dodała, zwracając się do wysokiej, szczupłej i siwowłosej pani. Mamo, ja doprawdy nie chciałam urazić ani dotknąć ciotki Anny. Och, doprawdy, droga Anno, odezwała się siwowłosa, szczupła dama. Nie rozumiem twoich ekstrawagancji, mówiła głosem Ewity i była do niej bardzo podobna, tylko że siwowłosa. Ewuniu, zwróciła się srogim tonem do swojej młodszej podobizny. Stajesz się zbyt zuchwała. Czyżbyś uraziła czymś ciotkę Annę? Czy nie pamiętasz o szacunku dla osób starszych? Nawet jako mężatka masz obowiązek o tym pamiętać. Anda stanęła zdumiona. Jest was w tej chwili dwie, ale nie mam zielonego pojęcia, która z was jest prawdziwa. Która z was jest prawdziwą Ewitą, a która ją udaje? Droga Anno, Ewita siwowłosa była wyraźnie zdenerwowana. Już w naszej młodości miałaś skłonność do dziwactw. Ach, i zostało to do dzisiejszego dnia, westchnęła posunięta w latach mama. Przez to dotychczas za mąż przecież nie wyszła. Za mąż? Przecież ja jestem na to jeszcze za młoda. Anda załamała ręce. Czego wy ode mnie chcecie? Za młoda. Mama załamała ręce. Trzydzieści pięć lat kończysz i mówisz, że jesteś za młoda. Ewa już córkę za mąż wydała, a ty co? Anda milczała i uśmiechała się. Już teraz wiedziała wszystko. Jest rok tysiąc dziewięćsetny, to znaczy, że rzeczywiście popchnęłam ten okropny zegar zaledwie o dwadzieścia lat naprzód. Więc tak wszyscy wyglądają po dwudziestu latach. Ewita siwa i ma córkę zamężną. Mama już zupełnie starsza i okropnie dostojna, a ja rany boskie. Spojrzała w lustro, a ja wyglądam jak czupiradło. I to niezamężne czupiradło. A wszystko przez tę moją przystojną cioteczną babkę, której ani się śni wracać na dawne miejsce w pluszowej ramce, aby tam trwać w charakterze czcigodnej antenatki. Ale ja jej tego nie daruję. Jeszcze ja dopadnę tego jej porcelanowego brzuchacza, rodowa pamiątka psia kość. Ostatnie zdanie wypowiedziała głośno.
Czy mówiłaś coś, dziecię moje? Zwróciła się do niej mama. Mam nadzieję, że weźmiesz sobie do serca moje rady i rady Ewuni. Słuchaj, siostry, jako matka dorosłej, zamężnej córki jest ona doświadczoną kobietą i możesz jej zaufać. Właśnie nawet naradzałam się z nią w tym względzie, czy możesz pójść z nami na dzisiejszą operę. Jest to co prawda nasza przepiękna opera narodowa i to mnie skłania do wyrażenia zgody. Wszelako, dziecię moje, nie jestem pewna, czy panience, która nawet dość dawno skończyła, hmm, tu mama chrząknęła z zażenowaniem, która skończyła już pewną ilość lat, wypada być na widowisku, którego bohaterką jest wprawdzie nieszczęśliwe dziewczę wiejskie, lecz dziewczę, które zeszło z drogi cnoty. Jednak mamo Halka ma tak piękne melodie, wtrąciła Ewita starsza, że nie należy tu zwracać uwagi na libretto, lecz rozkoszować się pięknem muzyki. Czy to ma znaczyć, że Halka jest operą nieodpowiednią dla mnie? Zirytowała się Anda. Co za głupstwa! Może jeszcze każecie mi wierzyć w bociany, co? Ach, jęknęła mama, zakrywając oczy. Anusiu.